Życzymy sobie dobrze, to hasło pikniku, jaki został zorganizowany na stadionie Syrena w Żarach z okazji 30-lecia firmy SWISS KRONO. Przygotowano mnóstwo atrakcji, były strefy dla dzieci, konkursy z nagrodami, występy artystyczne. Najważniejsza była jednak integracja załogi, możliwość poznania się, okazja do rozmów i wspólna zabawa.
To jest święto tych ludzi, którzy rzeczywiście, tak jak mówiłem tutaj w moim słowie wstępu, to oni wszystko wypracowali. Myśmy to wypracowali jako pracownicy i rzeczywiście zaczynaliśmy 30 lat temu od zera i teraz jesteśmy najlepszym zakładem w grupie, światowym liderem i wszyscy nam mogą zazdrościć. A to było nie do osiągnięcia 30 lat temu. Także wszystkim serdecznie gratuluję, dziękuję i również przekazuję podziękowania od właścicielki pani Ines Kaindl-Benesz.
Jak widać, dzisiaj jest taki troszeczkę luźniejszy czas, luźniejszy klimat. Spędzamy czas z naszymi rodzinami, znajomymi z pracy. Świetnie się bawimy, pogoda dopisuje, frekwencja również, atrakcji co niemiara. Fantastyczny dzień.
Piknik rozpoczął się od biegów o puchar prezesa SWISS KRONO. Pierwsi wystartowali najmłodsi miłośnicy biegania. Później rywalizowali nieco starsi sportowcy. Wśród kobiet pierwsza na mecie zameldowała się Agata Narejko.
Pasja i zabijanie czasu, głowa inaczej pracuje i wyjdzie człowiek do lasu, do przyrody. Inaczej człowiek funkcjonuje niestety, ale to jest prawda. Fajnie, że takie maluszki też przychodzą i zaczynają małymi kroczkami. Już pomalutku do biegu, do startu, przygotowują się i wielka frajda, że dostają takie medale.
Ile lat w firmie?
Przeszło 30 lat. Rozpoczynałam w zakładach płyt wiórowych.
No to muszę zapytać, jak się pracuje w SWISS KRONO?
No, już tyle lat jak pracuję, to na pewno dobrze. Jestem zadowolona, że w tej firmie pracuję.
W kategorii mężczyzn bezapelacyjnie wygrał Bartosz Grzegorczyk.
Takie moje hobby, odskocznia po pracy ze znajomymi, wypady na zawody, jakaś forma relaksu, odpoczynku, no i też dbania o jakiś taki sportowy tryb życia. Cieszymy się, dopingujemy. Liczy się to, żeby dobiec, być uśmiechniętym na mecie, niezależnie od czasu, który się jak gdyby uzyska. Nieraz ci ludzie, którzy pod koniec biegu przybiegają, to mają większą frajdę niż ci, co są na początku. Będzie już 20 lat w firmie.
I jak się pracuje?
Dobrze, czy bardzo dobrze. Raz jest lepiej, raz jest gorzej. Też sytuacja na rynku, na świecie, różne nowe tematy, nowe zagadnienia jak gdyby przynosi, no ale trzeba sobie z tym w jakiś sposób radzić i iść do przodu.
Na starcie biegu nie mogło zabraknąć prezesa Swiss Krono.
<laughs> Oczywiście, oczywiście. Nawet jeżeli prezes musiał trenować, żeby w ogóle przebiec, to oczywiście, że nie mogło zabraknąć, ale to jest wspaniała rzecz w ogóle. Po pierwsze wspaniała dla każdego z nas, któremu się chce coś zrobić jeszcze oprócz pracy, a po drugie wspaniała atmosfera. I dzieci, i dorośli, integracja, i atmosfera. I o to chodzi właśnie. Nie chodzi o to, żeby iść do roboty tylko z przymusu. Chodzi o to, żeby mieć w tym przyjemność.
Każda z rodzin przy wejściu na piknik otrzymała po jednym listku ze specjalnym numerem oraz symbolem. Następnie musiała odnaleźć inną rodzinę z tym samym listkiem, zrobić sobie wspólne zdjęcie, napisać życzenia i wziąć udział w grach zręcznościowych. Ci, co najlepiej wykonali to zadanie, otrzymali cenne nagrody.
Radosław Magierski, rodzina Magierskich.
Dzień dobry, rodzina od Krzysztofa Gajdy, Gajda.
Rodzina od Kowalczewskich, Jakub Kowalczewski.
Tak naprawdę to odnaleźli mnie, a ja tylko współpracowałem i udało się wygrać.
Dokładnie, to ja odnalazłam pana tutaj z tym samym symbolem na serduszku i razem już wspólnie poszło łatwiej.
Dokładnie, no, znaleźliśmy się.
Musieliśmy zrobić sobie wspólne zdjęcie z symbolami, które odnaleźliśmy. Następnie rzucaliśmy w tarczę i zdobywaliśmy punkty.
Ja pracuję 6 lat, teraz 7. rok idzie, także...
No i jak się pracuje?
Pracuje się dobrze, wszystko w porządku, taki festyn dla nas jak najbardziej, wszyscy razem możemy się tutaj lepiej poznać, lepiej zgrać. Niektórych pierwszy raz widzę, także no wszystko na plus.
30 lat to piękny jubileusz. Wielu pracowników jest Swiss Krono od początku istnienia firmy. To pokazuje, że są mocno związani z zakładem.
Wszystko robimy, żeby się dobrze ludziom pracowało. Natomiast no, natura ludzka jest taka, że zawsze są jakieś niedociągnięcia i zawsze człowiek szuka, co by można było polepszyć. Natomiast w naszym zakładzie pracują, rzeczywiście większość ludzi pracuje po kilkadziesiąt lat. I przykładamy wiele wysiłku do tego, żeby ludzie się czuli tutaj nie tylko jak w pracy, tylko rzeczywiście, żeby czuli się jak w rodzinie, żeby czuli się stabilnie, żeby mogli polegać na pracodawcy i to jest bardzo ważne dla ludzi i dla nas też.
Cieszymy się, że mamy jubileusz 30-lecia Swiss Krono, ale też trzeba zaznaczyć, że mamy jubileusz 50-lecia powstania zakładów płyt wiórowych, bo przecież 1 czerwca 1974 roku Rada Ministrów powołuje do życia zakłady płyt wiórowych w Żarach.
Do ZPW Żary przyjąłem się zaraz po szkole w 1986 roku. No i od tamtego czasu do dnia dzisiejszego pracuję. Widziałem te wszystkie przemiany. Cieszę się, że pracuję w tej firmie.
Moi drodzy, zapraszamy pod scenę, ponieważ już za chwilę kolejna niespodzianka.
Dużo się zmieniło na plus. Jestem dumny, że pracuję w tej firmie.
No ja w tym roku też mam takie swoje lecie, bo 20-lecie. Także z tych 30, 20 lat ja pamiętam świetnie, widziałam też, jak ta firma się rozwijała, jak się zmienia, jak odchodzą fantastyczni ludzie, jak przychodzą nowi. Mi się pracuje bardzo dobrze. Też przeszłam przez różne działy, różne stanowiska. Jestem tutaj, gdzie jestem i widzę wiele plusów w tym.
Firma SWISS KRONO od 30 lat jest integralną częścią miasta. Firma nie tylko dostarcza wysokiej jakości produkty, ale także pomaga. Z okazji jubileuszu partnerzy SWISS KRONO, którzy otrzymali pomoc od firmy, nakręcili specjalne życzenia filmowe. To była spora niespodzianka.
Aż mi się łza zakręciła wokół, jak te życzenia odsłuchałem. Jestem bardzo wdzięczny wszystkim, którzy no, zdobyli się na to, czy poświęcili czas, żeby te życzenia nam złożyć w formie takiego filmu. I to pokazuje, że to ma sens, co robimy. Naprawdę, bo nie chodzi tylko o to, żeby firma zarobiła, chodzi o to, żeby no, i ludzie, i otoczenie, i środowisko, i ta mała nasza ojczyzna była dumna, że ten zakład tutaj pracuje.
To było fantastyczne. Ja powiem szczerze, że mi się łezka wokół zakręciła i teraz z tego miejsca wszystkim Państwu też chcę bardzo serdecznie podziękować, bo no fajnie widać, że tworzymy taką wspólnotę, taką rodzinę, że wy polegacie na nas, my polegamy na was, jest fantastycznie. Także bardzo, bardzo serdecznie dziękuję w swoim imieniu, w imieniu zarządu, ale też w imieniu pracowników za piękne życzenia.
Przy okazji pikniku zapytaliśmy o plany firmy na przyszłość.
W tej chwili mamy ciężką sytuację ekonomiczną, więc mamy plany rozwojowe, mamy plany inwestycyjne. Chcemy wzrastać na rynku, chcemy się rozwijać, bo tylko przez to, że będziemy inwestować i się rozwijać, jesteśmy w stanie się utrzymać. Innowacje, poprawa technologii, poprawa produkcji, to są bardzo ważne rzeczy dla nas, ale najważniejsi są ludzie. Naprawdę, porównując różne zakłady w różnych krajach, w Polsce mamy to szczęście, że ten zakład był przejęty przez grupę SWISS KRONO w latach 90., wtedy kiedy mieliśmy marzenia, chcieliśmy dojść do czegoś i naprawdę to się sprawdziło.